Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Napisała do mnie wierna subskrybentka prosto z Anglii, pracująca w aptece i prosiła o jakąś lekcję w aptece. Okej, więc dzisiaj sobie zrobimy lekcję w aptece na temat pleśniawki, zwanej też aftą. Ok, moi drodzy, i oto mamy aftę, zwaną też pleśniawką. No i słuchajcie, jak to zwykle bywa, znowu różnica między brytyjskim a amerykańskim. Po brytyjsku to jest mouth ulcer, wrzód ustny. Jak mamy wrzody w żołądku, to też są ulcers, stomach ulcers. A Amerykanie mówią canker sore. Sore można tłumaczyć jako ranę albo też owrzodzenie. Co ciekawe, to ta wersja amerykańska jest chyba ciekawsza, bo inna taka typowa infekcja na, na ustach to tak zwane zimno. I to jest też sore, cold sore. I jest to, cold sore jest i wersją brytyjską, i amerykańską. Także chyba łatwiej zapamiętać właśnie sore. Canker sore. Jest też thrush jako pleśniawka, ale to jest u niemowlaków, ewentualnie też dorosłych, ale w drogach płciowych. Ponoć synonimem jest yeast infection, czyli infekcja drożdżakami, coś takiego. Ok, no to popatrzmy na różne zwroty, jakie Wam przygotowałem i mogą się przydać w aptece. No najpierw szukamy jakiegoś lekarstwa i powiemy ładnie pani: I'm looking for, szukam, some kind of ointment, jakiegoś rodzaju maści, or medicine, albo ogólnie lekarstwa. Po co? To treat mouth ulcers, tak? Aby dosłownie jakby leczyć, wyleczyć te pleśniawki. Can you recommend something? Czy możesz coś polecić? Albo dużo prościej, szybciej. Do you have anything for mouth ulcers? Tak? Czy macie coś na te wrzody ustne? No często nas interesują lekarstwa bez recepty, bo szybciej i łatwiej. O tym na ten temat już robiłem lekcję, podlinkuję Wam. Do you have any over-the-counter medicine, tak? Jakieś lekarstwo bez recepty, dosłownie ponad ladą. That helps relieve or and heal mouth ulcers, tak? Które pomoże to lekarstwo ulżyć Jak coś, nam, coś nas boli, to musimy użyć sobie i bardzo często jest słowo relieve and heal, wyleczyć, zagoić mouth ulcers. Pani w aptece może powiedzieć: mouth ulcers usually heal without treatment. Czyli afty zwykle goją się bez leczenia. Without treatment, czyli nie trzeba lekarstwa. Uważamy tu na wymowę heal, długie i. W obcasie też jest długie i, a nie mylimy tego ze wzgórzem hill. Pani w aptece może nam powiedzieć: the pain should go away in seven to ten days, tak? Ból powinien odejść, minąć w siedem do dziesięciu dni. No my pewnie powiemy w przeciągu. No i jakaś rada od pani magister. You need to avoid, musisz unikać spicy foods to speed up the healing process, tak? Musisz unikać ostrego jedzenia, aby przyspieszyć proces leczenia. Często próbujemy sobie radzić sami i stosujemy domowe sposoby. Po angielsku to będą home remedies. Tak? Remedy to też jest jakieś takie lekarstwo, tylko takie metaforyczne. I've tried some home remedies, but they didn't, albo ogólnie they don't work, ale nie działają, nie zadziałały. No i pani magister się znowu pyta, have you tried, czy próbowałeś do tej pory, czyli present perfect, applying ice to your ulcers, tak? Czy spróbowałeś zastosować lód na twoje y, to owrzodzenie, jak oni to mówią. Po try jest albo to, albo ing, o tym robiliśmy lekcję, podlinkuję wam. Inna rada. Try rinsing, spróbuj wypłukać your mouth with a mixture of warm water and baking soda, tak? Czyli miksturą ciepłej wody i sody oczyszczonej, tak to się chyba u nas nazywa, tak? No i ostatnie zdanie. Drinking milk can also help reduce the pain. Czyli znowu jakaś rada, picie mleka może ograniczyć ból. Też można by powiedzieć właściwie relieve, to co było tu wcześniej. Dzięki, trzymajcie się.